Umiłowani bracia i siostry, pokój Pański niech będzie z wami wszystkimi. Dziś Pan przemówił do mojego serca z wyjątkowym przesłaniem dla ciebie. To nie jest przypadek, że oglądasz ten film właśnie teraz. Bóg ma dla ciebie przygotowany finansowy przełom, który odmieni twoją historię. Zanim przejdziemy dalej, zatrzymaj się na chwilę i zastanów, czy jesteś gotowy na przyjęcie tego, co Bóg ma dla ciebie. Zapraszam cię do wspólnej podróży przez Boże obietnice dotyczące twojej prosperity. Pamiętaj, że Pan nigdy nie składa próżnych obietnic. Każde Jego słowo ma moc sprawczą i realizuje się w odpowiednim czasie. Czy doświadczasz obecnie trudności finansowych? Czy czujesz się przytłoczony rachunkami i zobowiązaniami? Zostań ze mną do końca tego filmu, ponieważ Pan objawił mi klucze do finansowego przełomu, które mogą odmienić twoją sytuację. Nie wyłączaj tego filmu, każde słowo jest starannie wybrane przez Ducha Świętego, aby dotrzeć prosto do twojego serca. Jeśli czujesz, że to przesłanie jest skierowane właśnie do ciebie, napisz w komentarzu „przyjmuję”. Podziel się również swoim świadectwem wiary, w jaki sposób Bóg działał w twoim życiu finansowym. Twoje doświadczenie może być inspiracją dla innych. Zanim przejdziemy dalej, kliknij przycisk subskrypcji i dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych Bożych przesłań. Pamiętaj, że Twoja wiara i wytrwałość są kluczem do otrzymania Bożych błogosławieństw. Drodzy bracia i siostry, wasza obecność tutaj nie jest przypadkowa. Bóg wybrał ten moment, aby przemówić do waszych serc i umysłów. Każde słowo, które usłyszycie w tym przesłaniu, niesie ze sobą moc transformacji waszego życia finansowego. Dlatego proszę, abyście uważnie słuchali do samego końca. Wielu z was może zastanawiać się, dlaczego wasze modlitwy o finansowy przełom pozostają bez odpowiedzi. Możliwe, że czujecie się zniechęceni lub nawet zwątpiliście. Jednak zapewniam was, że Bóg ma dla was plan, który przewyższa wasze najśmielsze oczekiwania. Wasze wytrwanie w wierze jest kluczem do odblokowania tych obietnic. W trakcie tego przesłania odkryjemy razem biblijne zasady zarządzania finansami, które mogą radykalnie zmienić waszą sytuację. Każda minuta tego filmu zawiera cenne wskazówki, które pomogą wam zrozumieć Boży plan dla waszej finansowej prosperity. Pamiętajcie, że Bóg działa w swoim czasie, ale zawsze dotrzymuje obietnic. Wasza wytrwałość w słuchaniu i stosowaniu tych zasad może być punktem zwrotnym w waszym życiu. Nie pozwólcie, aby rozproszenia lub zwątpienie odciągnęły was od tego ważnego przesłania. Zastanówcie się, ile razy w przeszłości przegapiliście Boże błogosławieństwa, ponieważ zabrakło wam cierpliwości. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Wasze doświadczenia mogą być światłem dla innych, którzy przechodzą podobne próby. Bądźcie gotowi na przyjęcie Bożej mądrości i łaski. Każde słowo tego przesłania ma potencjał, aby otworzyć drzwi do finansowego przełomu, o którym marzycie.
Nie rezygnujcie, nie poddawajcie się zwątpieniu. Wasz przełom jest bliżej, niż myślicie. Umiłowani w Chrystusie, nadszedł czas, aby wasze serca napełniły się nadzieją i oczekiwaniem na wielkie dzieła Boże w waszym życiu finansowym. Bóg pragnie, abyście prosperowali we wszystkich obszarach, w tym w waszych finansach. Czy jesteście gotowi na przyjęcie tej prawdy? Wyobraźcie sobie moment, gdy otwieracie swoje konto bankowe i widzicie, że wszystkie wasze długi zostały spłacone. Pomyślcie o radości, jaką poczujecie, gdy będziecie mogli hojnie wspierać potrzebujących i Boże dzieło bez obaw o własną sytuację finansową. To nie jest tylko marzenie, to jest Boża wola dla waszego życia. Pamiętajcie słowa z Księgi Jeremiasza dwadzieścia dziewięć, jedenaście, albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Bóg ma plan dla waszych finansów, plan pełen nadziei i dobrobytu. W najbliższych dniach zwróćcie szczególną uwagę na małe błogosławieństwa w waszym życiu. Może to być nieoczekiwany rabat, dodatkowa godzina pracy, czy nawet znaleziona moneta na ulicy. Te drobne znaki są zapowiedzią większych błogosławieństw, które nadchodzą. Czy potraficie dostrzec te małe cuda w swoim codziennym życiu? Podzielcie się w komentarzach, jakie nieoczekiwane błogosławieństwa spotkały was w ostatnim czasie. Wasze świadectwa mogą być iskrą nadziei dla innych. Przygotujcie się na przyjęcie Bożych obietnic. Otwórzcie swoje serca i umysły na nowe możliwości. Bóg pragnie, abyście żyli w obfitości, nie tylko dla własnej korzyści, ale abyście mogli być błogosławieństwem dla innych. Wasz finansowy przełom jest nie tylko o was, jest o rozszerzaniu Bożego Królestwa poprzez wasze zasoby. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, pozwólcie, że zwrócę waszą uwagę na potężne obietnice Boże zawarte w Piśmie Świętym. Słowo Boże jest fundamentem naszej wiary i źródłem nadziei w każdej sytuacji życiowej, również w kwestiach finansowych. Przypomnijmy sobie słowa z Księgi Filipian godzina czwarta dziewiętnaście, a Bóg mój według swego bogactwa zaspokoi wspaniale w Chrystusie Jezusie każdą waszą potrzebę. Ta obietnica jest aktualna i dzisiaj. Bóg zna wasze potrzeby i pragnie je zaspokoić. W Księdze Przysłów trzy, dziewięć myślnik dziesięć czytamy: czcij Pana darami ze swego mienia i z pierwocin całego dochodu, a twoje spichrze napełnią się zbożem i tłocznie będą opływały moszczem. To wezwanie do wierności w dawaniu, które prowadzi do obfitości. Zastanówcie się nad tymi słowami z Ewangelii Mateusza godzina szósta trzydzieści trzy, starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Kiedy priorytetem w naszym życiu staje się Boże Królestwo, On troszczy się o nasze potrzeby materialne. Jak te wersety odnoszą się do waszego życia? Czy doświadczyliście już ich wypełnienia? Podzielcie się w komentarzach, jak Bóg działał w waszych finansach, gdy zaufaliście Jego słowu. Pamiętajcie też o obietnicy z listu do Hebrajczyków trzynaście, pięć, Bóg sam powiedział, nie opuszczę cię ani nie zostawię.
Nawet w trudnych chwilach finansowych Bóg jest z wami i nigdy was nie opuści. Te biblijne prawdy są fundamentem naszej nadziei na finansowy przełom. Nie są to puste słowa, ale żywe obietnice od samego Stwórcy Wszechświata. Medytujcie nad nimi, wypowiadajcie je z wiarą, a zobaczycie, jak Bóg działa w waszym życiu. Drodzy przyjaciele, chcę was teraz zaprosić do aktywnego udziału w tym duchowym doświadczeniu. Wasze zaangażowanie jest kluczowe dla pełnego przyjęcia Bożego przesłania o finansowym przełomie. Zastanówcie się przez chwilę, jak wyglądałoby wasze życie, gdyby pieniądze nie stanowiły już problemu? Co zrobilibyście dla Królestwa Bożego, mając pełną finansową swobodę? Podzielcie się swoimi marzeniami w komentarzach poniżej. Wasze wizje mogą inspirować innych do większej wiary. Teraz, jeśli czujecie w sercu, że to przesłanie jest skierowane właśnie do was, napiszcie w komentarzu: przyjmuję Boży finansowy przełom. To proste wyznanie wiary może być początkiem waszej nowej rzeczywistości finansowej. Czy kiedykolwiek doświadczyliście niespodziewanego błogosławieństwa finansowego? Może to był nieoczekiwany bonus w pracy, spadek cen ważnego dla was produktu, czy hojny dar od kogoś. Podzielcie się tymi świadectwami. Wasze historie mogą być źródłem nadziei dla tych, którzy wciąż czekają na swój przełom. Zachęcam was również do modlitwy za osobę, która skomentowała ten film przed wami. Módlmy się wzajemnie o finansowe błogosławieństwa i mądrość w zarządzaniu zasobami. Pamiętajcie, że wasza aktywność w komentarzach nie tylko buduje społeczność wiary, ale także pomaga rozprzestrzeniać to ważne przesłanie nadziei innym potrzebującym. Każde udostępnienie, każdy komentarz, każde lubię to może być dla kogoś znakiem od Boga. Na koniec tej części zachęcam was do chwili cichej modlitwy. Poproście Boga, aby otworzył wasze serca na Jego przesłanie i przygotował was na nadchodzący finansowy przełom. Umiłowani w Chrystusie, teraz chcę zwrócić waszą uwagę na potęgę ciszy i skupienia w procesie oczekiwania na finansowy przełom. W naszym hałaśliwym świecie często zapominamy o wartości cichej kontemplacji i wewnętrznego wyciszenia. Przypomnijcie sobie słowa z Psalmu czterdzieści sześć, jedenaście. Zatrzymajcie się i poznajcie, że ja jestem Bogiem. W tej ciszy Bóg często przemawia najgłośniej do naszych serc. Wyciszcie się na moment. Zamknijcie oczy i weźcie głęboki oddech. Czy słyszycie, co Bóg chce wam powiedzieć o waszej sytuacji finansowej? Pamiętajcie, że Bóg działa często w ukryciu, przygotowując dla was błogosławieństwa, których jeszcze nie widzicie. Tak jak ziarno kiełkuje pod ziemią, zanim pojawi się roślina, tak i wasz finansowy przełom może już być w trakcie realizacji, choć jeszcze niewidoczny dla waszych oczu. W tym okresie oczekiwania zachowajcie dyskrecję.
Nie rozgłaszajcie wszystkim o waszych finansowych nadziejach i planach. Czasami cisza i skupienie są kluczem do ochrony tego, co Bóg przygotowuje dla was. Praktykujcie codziennie momenty ciszy i skupienia. Może to być pięć minut medytacji nad Słowem Bożym lub chwila cichej modlitwy przed rozpoczęciem dnia. W tych momentach otwórzcie swoje serce na Boże prowadzenie w kwestiach finansowych. Czy potraficie dostrzec wartość ciszy w waszym życiu duchowym i finansowym? Jak często znajdujecie czas na ciche rozmyślanie nad Bożymi obietnicami? Podzielcie się w komentarzach, jak praktyka ciszy i skupienia wpłynęła na wasze życie i finanse. Pamiętajcie, że w ciszy i skupieniu buduje się wiara i zaufanie do Boga. To w tych momentach możecie usłyszeć Jego głos i otrzymać mądrość potrzebną do podejmowania właściwych decyzji finansowych. Drodzy bracia i siostry, chcę was teraz zaprosić do potężnego ćwiczenia wyobraźni. Zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie scenę, która symbolizuje wasz finansowy przełom. Wyobraźcie sobie, że stoicie przed ogromną, zamkniętą bramą. Ta brama reprezentuje wasze obecne ograniczenia finansowe. Teraz, powoli, brama zaczyna się otwierać. Promienie światła przebijają się przez szczelinę, stając się coraz jaśniejsze. To światło symbolizuje Bożą obietnicę prosperity wkraczającą do waszego życia. Gdy brama otwiera się całkowicie, widzicie przed sobą piękny, obfity ogród. To ogród finansowego dobrobytu, który Bóg przygotował dla was. Widzicie drzewa uginające się od owoców, to symbole różnorodnych źródeł dochodu. Strumień czystej wody przepływa przez środek ogrodu, to symbol nieustannego przepływu błogosławieństw. W centrum ogrodu stoi potężne drzewo życia. Jego korzenie są głęboko zakorzenione w glebie, to fundament waszej wiary i zaufania do Boga. Gałęzie rozciągają się szeroko, oferując schronienie i wsparcie dla innych, to wasza zdolność do dzielenia się błogosławieństwami z potrzebującymi. Teraz wyobraźcie sobie, że wchodzicie do tego ogrodu. Czujecie spokój i pewność. Wiecie, że ten ogród należy do was, to wasze dziedzictwo od Boga. Z każdym krokiem czujecie, jak znikają wasze finansowe obawy i niepokoje. Czy potraficie zobaczyć ten obraz w waszych umysłach? Jak się czujecie, wyobrażając sobie tę scenę? Podzielcie się w komentarzach waszymi wrażeniami i emocjami, które towarzyszą tej wizualizacji. Pamiętajcie, że ta mentalna wizja nie jest tylko fantazją, to obraz tego, co Bóg pragnie dla was. Trzymajcie się tej wizji w momentach zwątpienia. Niech ona będzie źródłem waszej nadziei i motywacji do działania zgodnie z Bożym planem dla waszych finansów. Drodzy przyjaciele w Chrystusie, nadszedł czas, aby skupić się na kluczowym aspekcie naszej wędrówki ku finansowemu przełomowi, wierności i przygotowaniu na wielkie błogosławieństwa Boże. Przypomnijcie sobie słowa Jezusa z Ewangelii Łukasza godzina szesnasta dziesięć, kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny.
Ta prawda ma głębokie zastosowanie w naszym życiu finansowym. Bóg patrzy na to, jak zarządzamy tym, co już mamy, zanim powierzy nam więcej. Zastanówcie się, jak wygląda wasza wierność w małych rzeczach. Czy jesteście uczciwi w codziennych transakcjach? Czy dokładacie starań, aby być dobrymi zarządcami nawet niewielkich sum? Wasze odpowiedzi na te pytania mogą być kluczem do otwarcia drzwi większych błogosławieństw. Przygotowanie na wielkie błogosławieństwa wymaga również mądrości i roztropności. Czy rozwijacie swoje umiejętności finansowe? Czy szukacie Bożej mądrości w podejmowaniu decyzji finansowych? Pamiętajcie, że Bóg obiecuje mądrość tym, którzy o nią proszą, Jakub jeden, pięć. Wyobraźcie sobie rolnika, który starannie przygotowuje pole pod zasiew. Usuwa kamienie, na glebę, kopie rowy irygacyjne. Ta ciężka praca poprzedza obfite żniwa. Podobnie, wasze staranne przygotowanie i wierność w małych rzeczach przygotowują grunt pod wielkie finansowe błogosławieństwa. Podzielcie się w komentarzach, jakie małe kroki podejmujecie, aby być wiernymi zarządcami tego, co już macie? Jak przygotowujecie się na przyjęcie większych błogosławieństw? Pamiętajcie, że Bóg nie oczekuje od was perfekcji, ale wierności i gotowości do nauki. Każdy dzień jest okazją do wzrostu w mądrości i wierności. Bądźcie cierpliwi w tym procesie, wiedząc, że Bóg widzi wasze starania i przygotowuje dla was coś wspaniałego. Umiłowani w Panu, w tym momencie chcę, abyście skupili się na głębokim poczuciu pokoju i bezpieczeństwa, które płynie z zaufania Bogu w kwestiach finansowych. Przypomnijcie sobie słowa z listu do Filipian cztery, sześć myślnik siedem, o nic się nie martwcie, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzajcie prośby wasze Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Wyobraźcie sobie, że budzicie się rano z sercem przepełnionym spokojem, wiedząc, że Bóg ma pełną kontrolę nad waszymi finansami. Nie ma miejsca na strach czy niepokój, bo ufacie, że Stwórca Wszechświata troszczy się o wasze potrzeby. Ten Boży pokój nie zależy od stanu waszego konta bankowego czy wysokości pensji. To głębokie, wewnętrzne przekonanie, że niezależnie od okoliczności, jesteście bezpieczni w Bożych rękach. Pamiętajcie, że Jezus powiedział: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Jan godzina czternasta dwadzieścia siedem. Ten pokój jest waszym dziedzictwem jako dzieci Boże. Jak możecie kultywować ten pokój w codziennym życiu? Może to być poranna medytacja nad Słowem Bożym, chwila wdzięczności przed snem, czy głęboki oddech i modlitwa w chwilach stresu finansowego. Podzielcie się w komentarzach, jak doświadczacie Bożego pokoju w obliczu wyzwań finansowych? Jakie praktyki pomagają wam zachować spokój i ufność w Boże prowadzenie? Pamiętajcie, że ten pokój nie tylko przynosi ukojenie waszym serkom, ale także świadczy o waszej wierze przed innymi.
Wasz spokój w obliczu trudności finansowych może być potężnym świadectwem Bożej miłości i opieki. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dotarliśmy do końca naszej wspólnej podróży przez Boże obietnice dotyczące waszego finansowego przełomu. Teraz nadszedł czas na działanie i refleksję. Pamiętajcie, że wiara bez uczynków jest martwa, list Jakuba godzina druga dwadzieścia sześć. Dlatego zachęcam was, abyście podjęli konkretne kroki w kierunku waszego finansowego przełomu. Rozpocznijcie od codziennego studiowania Słowa Bożego, szczególnie fragmentów dotyczących finansów i błogosławieństw. Niech to będzie wasz duchowy fundament. Zastanówcie się, jakie praktyczne działania możecie podjąć już dziś, aby przygotować się na Boże błogosławieństwa? Może to być stworzenie budżetu, redukcja niepotrzebnych wydatków, czy poszukiwanie dodatkowych źródeł dochodu. Podzielcie się waszymi pomysłami w komentarzach, wasze inspiracje mogą pomóc innym. Zachęcam was również do regularnej modlitwy o mądrość w zarządzaniu finansami. Proście Boga o prowadzenie w każdej decyzji finansowej. Bądźcie otwarci na Jego wskazówki, nawet jeśli wydają się nieoczywiste. Nie zapomnijcie o hojności i dawaniu. Błogosławienie innych otwiera drzwi do większych błogosławieństw w waszym życiu. Rozważcie, jak możecie dzielić się tym, co macie, nawet jeśli wydaje się to niewiele. Na koniec chcę was zaprosić do wspólnej modlitwy. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za Twoją wierność i obietnice dotyczące naszych finansów. Prosimy Cię o mądrość i prowadzenie w każdej decyzji finansowej. Otwórz nasze oczy na możliwości, które przygotowałeś dla nas. Daj nam siłę, aby być wiernymi w małych rzeczach i przygotuj nas na wielkie błogosławieństwa. Niech nasze finanse będą narzędziem do rozszerzania Twojego Królestwa. W imię Jezusa, amen. Dziękuję, że byliście ze mną podczas tego przesłania. Niech Bóg błogosławi Was obficie w Waszej finansowej podróży. Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał i dzielić się tym przesłaniem z innymi, którzy potrzebują nadziei i zachęty.